Siemaneczko, dziś zajmiemy się ogniskową wersją utworu Du Hast zespołu Rammstein. Wiecie, ognisko, ogień, Rammstein, taka rozkmina, taka sytuacja. I mamy tak, akordy potrzebne do zagrania. E-moll, A-moll, C-dur i H-moll. Bicie, jakiego potrzebujemy, jest to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Utwór dzielimy sobie na dwie części, motyw zwrotkowy i motyw refrenowy. Zwrotka to jest tylko akord E. Cały czas w kółko. To tam ogarniecie, to jest to. Du hast. I tak dalej, i tak dalej. Ogarniecie patent. I drugi motyw, jaki musimy się nauczyć, jest to refren i gramy dwa razy E, dwa razy A-moll, C raz, H-moll i dwa razy E. Na, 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 na. I to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na pewno sobie poradzicie. Na razie trzymajcie się przypadkiem miłego dnia. Jakby coś, to tam na ognisku uważajcie na ogień, co byście sąsiadów nie spolili.